Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witam się w kolejnym filmie na moim kanale SSA. Jest to kolejny odcinek z trybu skrzydłowy z powtórek, jakie grałem. Tutaj zobaczycie 3 mecze i powiem wam, z tych trzech meczy będzie tylko jeden plus, ale o tym już wkrótce. Powiem wam tak, ta mapa Palais to jest chyba najgorsza mapa ogólnie dla mnie. Ja tu nie mogę w ogóle wygrać żadnego meczu. Dla mnie ta mapa jest jeszcze gorsza niż Overpass. A jak wszyscy wiedzą, kto śledzi te filmy u mnie, że Overpass nie jest moją dobrą mapą. Zawsze źle mi tam idzie, to tutaj też jest mega słabo. Także no, lipa z tą mapą jest wielka i nie wiem, czy będę ją grać. Zastanowię się. Może ewentualnie jak do serii powiedzmy skrzydłowy z ziomkiem, albo wiesz, albo nie wiem, skrzydłowy z widzem, to może wtedy, bo tak mi się nie chce w ogóle tutaj grać na tej mapie. Nie chce mi się w ogóle. Tu już 2-0 przegrywamy. <clears throat> Chociaż z tego tutaj ten mecz to sami zobaczycie w ogóle ten wynik końcowy. Nie będę tutaj wam zdradzać. Tutaj udało się coś tam postrzelać. Ale chyba nie wiem, czy będzie jakikolwiek sens w ogóle, żebym grał solo tą mapę, bo naprawdę dla mnie gra się, no, nie mogę powiedzieć, że ciężko, chociaż no to też zależy, na jakich przeciwników trafiasz, tak? Ale no, jakoś mi się nie gra tutaj dobrze i to będzie widać nawet. No, niby jakieś tam kille robię, ale co z tego? A w tej rundzie to i tak był tylko jeden kill i tak. I ta runda jest przegrana. Przechodzimy do piątej rundy. Tutaj chyba też jeden kill uda mi się zdobyć. <clears throat> Jeszcze trochę chory jestem, ale no, tutaj udało mi się jakoś go zobaczyć w miarę. Ale co miałem wcześniej powiedzieć, pomimo że jestem jeszcze trochę chory, to chcę, żeby te filmy u mnie na kanale pojawiały się, także będę się starał, żeby może nie będzie daily, może, ale postaram się, żeby jakoś regularność filmów była. Postaram się.
No tu chyba zginę z tego, co mi się wydaje. A nie chyba, a na pewno. Także lecimy dalej. Przechodzimy do siódmej rundy. Oczywiście mój już ginie, 5-1 przegrywamy. Udaje się zdobyć heada, ale tylko jednego. Także nie wiem, czy jest w ogóle sens, żeby wam pokazywać dalej. A chyba jednak nie było sensu. Kolejna runda, 10. <clears throat> No tutaj mamy wolała, także jedna kula wystarczyła, żeby go zdjąć. Nie wiem, czy ja tu chciałem zrobić ninja defusa, ale <laughs> gdyby on tu się nie pojawił w tym momencie, a byłby dalej tak jak wcześniej, to może by się udało, a tak to już nie było najmniejszych szans na to. No i mamy ostatnią rundę, jeżeli chodzi o ten mecz. Tak trochę jakoś mi się wydawało podejrzenie, miałem na niego celownik. Nie wiem, czy mi się wydawało, czy jak. Będę musiał to sobie zobaczyć jeszcze raz później. Tutaj nie spodziewał się na pewno, że idę mu na plecy. Miał być szybki wyskok, ale niestety do niego nie doszło, no ale ogólnie przegraliśmy tutaj 2-9. Także meczek mega słaby z naszej strony. A nie, konsola, wróć. Już nie miałem pomysłu, co zrobić dalej. 7 killi z mojej strony, z jego strony 4. Tak to wygląda w tabeli. Jesteśmy na drugim meczu, na tej samej mapie Palais. Tyle, że dopiero w piątej rundzie się widzimy, ponieważ dopiero tutaj zaczęły się u mnie kille. Tak, dopiero teraz. Nie wiem, no właściwie jeszcze nie połowa meczu, ale trochę czasu trzeba było czekać na to. Ale od razu jak robić kille, to z jak najlepszej strony. I kałach dla mnie, oczywiście. Kolejna runda, siódma. Już 4-2 dla nas. Pomyślałem sobie już kilka razy w tym meczu, że to może będzie ten mecz, który w końcu wygram na tej mapie. I ogólnie już mówię, to jest ten mecz, w którym będzie pewny plus. Ale o tym zaraz się dowiecie, o co chodzi. 11. runda przed nami.
Już też czasami nie wiedziałem, jaką stroną mam iść. Oj, chyba w cudzysłowie popełnił samobójstwo. Nie wiem, czy źle wyskoczył z dachu, czy jak. Ale tutaj miałem szansę, żeby wyciągnąć tego fraga. To jest już ostatnia runda w tym meczu. Niestety nie mieliśmy tu już, <laughs> wiadomo, szans na to, żeby wygrać, ale walczyliśmy o ten remis przynajmniej. <clears throat> Ale spokojnie, jeżeli chodzi o całokształt tego meczu, to spokojnie mogliśmy go wygrać. Ale niektóre błędy sprawiły w danych rundach, że stało się inaczej. Już pewnie się domyślacie, że był remis. <clears throat> I jeżeli chodzi o ten plus, no 5 killi z mojej strony to akurat nie za fajnie, bo mój 17 to 12 killi różnicy aż. Ale ten plus macie dokładnie w tym momencie. Przy remisie awansuje do Golda 1. I przed nami jest trzeci mecz na tej samej mapie. Trzecia próba ostatnia. Ale niestety bezskuteczna. <clears throat> Ten granaty mu nic nie zrobił niestety. Szkoda. Ja tutaj mam fajną kryjówkę na przyszłość. Fajna kampa, co nie? Może nie zawsze, ale myślę, że da się ją fajnie wykorzystać. Czwarta runda przed nami. Ja wam tutaj nie będę całych rund pokazywał, bo bez sensu, żebyście patrzyli na jakieś bez sensu stanie przez ileś czasu. Jak czasami sobie albo ja kampuję, albo coś, nie wiem, czekamy na wejście na bombsite. To tak bez sensu, żebyście na to patrzyli, tak. Tak, pół minuty do końca rundy oczywiście. Tu już dostałem info, że przyszedł do okna tutaj. Jeszcze myślałem, że go z granatu, no coś tam mu podebrałem, także było blisko zabójstwa z granatu nawet. 3-1 dla nas. W tym momencie była szansa, nawet mała, na to, żeby wygrać to nawet. Kolejna runda, 11, przedostatnia, jeżeli chodzi o ten mecz i ogólnie o cały odcinek.
Tak, 1 na 2. I mamy hedzika. I przed nami ostatnia runda teraz. Mamy teraz wynik 8-4. No jak już wszyscy wiemy, domyślacie się, <laughs> przegrywamy ten mecz 9-4. Chociaż mieliśmy wcześniej prowadzenie, jak widzieliście, no to niestety przegrywaliśmy później już rundę za rundą, oprócz tej jednej. Także nie wiem, czy jeszcze uda mi się wygrać przynajmniej jeden mecz na tej mapie, bo ona jest dla mnie jeszcze gorsza chyba niż Overpass. No i to i tak już ja nic nie zrobię więcej, także nie wiem, czy jest sens, że... No w sumie tak jest końcówka tego meczu, także mogę wam już do końca to pokazać, co się stało. A stał się po prostu zgon. I tak wygląda końcowa tabela. A wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy i widzimy się w następnych filmach. Siemanko.